Pytanie brzmi, czy YouTube jest na to gotowy? Piątek, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Płonka zaczyna nagrywać filmy na YouTube'a. Jestem Płonka i postanowiłem otworzyć dla Was kanał na YouTubie. W pierwszym filmie postanowię Wam przedstawić mój pierwszy z trzech rowerów. Ładna pogoda, w końcu ciepło. Banan też dobry. Nie będę Wam dzisiaj mówił o tym, jak zaczęła się moja przygoda z rowerem. Ta historia to nadaje się na podcast z jak sławnym youtuberem. Kefir wie, o kim mówię. No to co? Może zaczniemy? Mm. Świetne banany. Mamusia kupiła. Wyrzucę do kosza. Czyli jak już wspomniałem, pierwszy rower, który Wam przedstawię, to moja zjazdówka, którą używam do freeride'u. Zaczniemy od największego elementu tego roweru. Jest nim rama. Ta piękna, z której został ściągnięty lakier. Propane Rage Pro dziesięć z roku dwa tysiące osiemnastego. No i w sumie tyle. Możemy przejść do zawieszenia, bo to jest drugi taki element, który to wszystko trzyma do kupy. Z przodu prezentuje się piękny RockShox Boxer, rocznik dwa tysiące piętnasty. Jak dobrze liczycie, tak, ma on osiem lat. Jest powietrze, da się tam wyregulować wszystko. Wymieniam tylko uszczelki raz w roku. Spełnia wszelkie moje oczekiwania, po prostu jest rewelacyjny. Zawieszenie, jakie mam z tyłu, to już Wam pokażę z bliska, bo tutaj pewnie z Waszej perspektywy nie widać za dobrze. Jest to Bostoi dwa. Długość montażowa w tej ramie to dwieście czterdzieści jeden, więc oczywiście taki też jest. Został przeprowadzony specjalny serwis tego dampera. E, mianowicie został przeszimowany, aby mógł przyjmować większe wartości sprężyny. Powiedziałem Wam o zawieszeniu. Oczywiście tutaj w całym środku tych najważniejszych elementów mamy sztycę, mamy siodło. Siodło oczywiście Chromac Overture. Fajne siodło. Jakby mi ktoś dał za darmo inne, też bym pewnie wziął. To już trochę przeszło, jest trochę pokrzywione, ale ładnie wygląda. Przejdźmy do kokpitu. Dołem zajmiemy się za chwilę. Kokpit składający się z kierownicy N S License, stop aluminium siedem K, tutaj grubość to trzydzieści pięć milimetrów. Utrzymuje to wszystko mostek Easton Havoc. Taki śmieszny, szeroki. Gripy, tanioszka.
Są zakręcane z firmy Dartmoor. Oczywiście hejterzy jak chcą, niech hejtują. Jeździ mi się na nich naprawdę super. Kolejnym elementem, jaki mogę wam przedstawić, to będą kółeczka. Oba zbudowane na tych samych obręczach. Jest to E trzynaście, L G jeden bodajże. Nic mi się nigdy z nimi nie działo. Kolega mi powiedział, super obręcze, zobaczysz, przekonasz się i faktycznie tak się stało. Koła także są zbudowane na piastach D T Swiss dwieście czterdzieści S. Jedyna różnica między nimi to to, że z tyłu mamy driver, z przodu tego drivera nie mamy. Spisują się znakomicie, są obleczone dobrą gumą od Maxxisa. Są to miniony, z przodu D H F, z tyłu D H R. Na razie jeżdżę w takiej konfiguracji. Kolejną rzeczą, kolejną rzeczą, będę to powtarzał kolejny i kolejny raz. Hashtag jak płonka, jak walić matę to nie tylko kurwa na rowerze. O, widzicie? Z G L S-u dzwonią. No to przejdźmy do napędu. Tutaj w sumie nic Was nie zaskoczy, jest to stosowane powszechnie chyba we wszystkich rowerach, które służą głównie do freeride'u i pokażę Wam to z bliska. Z tyłu zamontowany single speed, oczywiście napinacz reverse w kolabo z S B jeden, łącznie z reduktorem, oczywiście od reversa. Bardzo fajnie się to zgrywa z całym napędem ze względu na to, że oni oferują dużo podkładek, którymi mogę idealnie wycyrklować, aby łańcuch szedł w prostej linii z przednią zębatką. Jakaś tania zębatka z AliExpress, wszystko to jest yy, oczywiście obleczone łańcuchem, również z AliExpress w kolorze złotym. Korby Descendanta, jakieś starsze już z tego co wiem. No i oczywiście platformy. Jeżeli chodzi o platformy, ja używam w swoich rowerach yy, kompozytu z metalowymi pinami. Są to dokładnie H T P A zero jeden A. Na koniec zostawiłem hamulce Guidy R, zaciski tak samo Guidy. Piotrek Białoń na pewno będzie zadowolony, że nie jest to Shimano. Za to nie będzie zadowolony z moich tarcz hamulcowych. Są to Shimano na pająku. Przy tak niedużych tak naprawdę zaciskach, mając pająka, no zapewnia mi to super hamowanie. Powiedziałem wam już wszystko o mojej zjazdówce. Oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, jest to jeden z trzech moich rowerów. Do kolejnych przejdziemy w następnych pewnie filmach. Zanim wyleczę swoją rękę i zacznę jeździć i wezmę was do lasu na prawdziwe wydarzenia z życia Płonki, no to myślę, że zapoznam was z moim sprzętem, to jak to się prezentuje. No to co, widzimy się w następnym bike checku. Możecie w komentarzach dać znać, czy chcecie, żeby to była dirtówka albo B M X. Mam nadzieję, że miło się wam oglądało, w końcu mnie na dużym ekranie. Chciałbym wam podziękować za każdą łapkę w górę, zasubskrybujcie sobie. Myślę, że zacznie się dziać w najbliższym czasie coś więcej, albo i nie, to zależy co powie lekarz. A ja się z wami na dzisiaj żegnam. Na razie. Elo.